Witam! Dzisiaj jesteśmy w kuchni. Będziemy pakować nasze żołądki. Tutaj już mamy double jajecznicę, Amino Tea i Rocket Coffee. Tak więc jedzenie i nie ma głodzenia się. Siema buraki. To co widzicie to jest rolka papieru. To jest taka odpowiedź dla tych, którzy zastanawiają się, dlaczego nie ma żadnego filmiku. Dlatego, że muszę zużywać 3 razy takiego gówna dziennie. Nawet wiecie, nie wiecie, jakie to jest męczące. Ale nie to wam chciałem pokazać przede wszystkim. Przede wszystkim wam chciałem pokazać tutaj, jakie bogactwo się w moim pokoju rozprowadza. O Jezu. Zobaczcie, aż obiektyw pęka z podniecenia, co tutaj w ogóle się wyprawia. To jest mój komputer. Świeci, kurwa, on świeci. To żyje. Ja jebie. Tutaj jest moja zajebista podświetlana klawiatura. Ale to nie jest najlepszy <clears throat> punkt programu. Punkt programu jest to, kurwy. 42 cale podpięty pod mój komputer. O, i moja nowa myszka. Limited Edition. Limited Edition dlatego, że używają piecyk. O, szatan, kurwa. O, dobra. Ale żeby było fajnie, żeby było w ogóle kozacko mega hiper ekstra wypas, to ja muszę tutaj pokazać coś lepszego. O, <clears throat> to jest odpowiedź dla wszystkich biedaków, których nie stać na Black Opsa. Grają w Combat Armsa i hejtują mnie. Wy biedaki, to się nazywa gra, nie wasze gówniane Combat Arms. Patrzcie, patrzcie, czekajcie. O, o, o kurwa. Uuu. Dobra. Uuu, o świetnie. To jest mini. Kurwa, jarajcie się tym głąby, bo to jest mini. Teraz znajdę jakiś serwer. Zajmie to z parę godzin, ale ja się tym nie przejmuję. O, tu może wejdę. O kurwa, patrzcie, to się kręci. Ja nie mogę, to się kręci. O, zaraz wejdę, czekaj. O, jest loading, jest loading, jest pasek. O, w pół sekundy się załadowało, ja jebie. Kurwa, zróbcie to u siebie, pizdy. O, świetnie, to niby ja gram, nie? Patrzcie. Kurwa, zaraz strzelę w coś. Dobra, to nie jestem ja, ja to zrobię 5000 razy lepiej. Ale dobra, nygusy. Teraz możecie oglądać i w zawiści komentować, że jestem chujem, bo mam coś takiego, a wy nie. <laughs> O, a żeby jeszcze wam w ogóle już tutaj pyty opadły z wrażenia, to patrzcie tutaj, kurwa! O, kurwa, jest Kanał Plus nawet, kurwa, w HD. O, dobra, to wszystko.